Cześć!
Jest jedenasty dzień podróży. Jesteśmy aktualnie w Batumi, nadmorskiej miejscowości, nadmorskim kurorcie Gruzji. Za nami całkiem ciekawa i zróżnicowana Turcja, którą przejechaliśmy w około tydzień.
No, mieliśmy w planach, że trochę więcej tych filmików będziemy nagrywać, ale na razie udaje nam się podsumowania robić tak raz na tydzień, więc chcemy podsumować trochę nasz wyjazd w Turcji, a o Batumi jeszcze i tak sobie no, porozmawiamy, napiszemy. Filmik będzie na pewno jeszcze odnośnie Gruzji e, nagrany.
Tak. Zacznijmy od może drogi, no bo jakby pierwszym naszym etapem podróży jest cały czas jazda samochodem yy, i ten sposób spędzania czasu. Yy, Auto jedzie, mieliśmy tam w Gruzji, w Turcji lekkie problemy, musieliśmy się raz zatrzymać na nocleg yy, dużo wcześniej niż planowaliśmy, ponieważ tak, Kayseri, ponieważ okazało się, że zepsuł się termostat, ale udało nam się to z pomocą lokalnego warsztatu, który pożyczył nam narzędzia, udało się to e, usunąć, tą awarię.
No, zatrzymaliśmy się w Kayseri.
No i od tego czasu e, już jedziemy dolewając tylko wody i oleju, więc jest dobrze.
No, dokładnie. E, ostatnio robiliśmy filmik podsumowujący Stambuł. Przez ten tydzień zdążyliśmy przejechać spory kawał e, Turcji. E, zajechaliśmy do Kapadocji. E, później wróciliśmy się na północne wybrzeże i północnym wybrzeżem dojechaliśmy już do e, granicy gruzińskiej. E, wstępnie e, takie mamy przemyślenia chyba obydwoje co do e, Turcji.
Strasznie górzysta.
Same góry.
No naprawdę, góry są przepotężne, co robiło wrażenie cały czas, bo są jeszcze do tego tak zróżnicowane, że na przykład jadąc przez Kapadocję, która jest no, no bardzo, bardzo ciekawa, no wręcz nie do opisania, trzeba to sobie zobaczyć.
No taki krajobraz postwulkaniczny. E, czujesz się, jakbyś był e, no, uczestnikiem Gwiezdnych Wojen.
Tak, nawet się zastanawialiśmy przez chwilę, czy nie było tam nagrywane właśnie jakaś część Gwiezdnych Wojen, nawet Igor to sprawdzał.
I się okazało, że nie.
<laughs> Nie było. Jakieś były tureckie Gwiezdne Wojny podobno, czy coś takiego. No, ale ogólnie, yy, ogólnie yy, Turcja yy, górzysta, yy, bardzo yy, ciekawa. Yy, bardzo ciekawe było to na przykład, jak yy, było się nad morzem, yy, nad Morzem Czarnym i z jednej strony mamy zbocze góry porośnięte yy, plantacją herbaty, Z drugiej strony mamy morze, piękną pogodę, a nad tym wszystkim widać mocno ośnieżone góry, szczyty.
Ośnieżone góry, takie wysokie, tak. Eee, przez Kapadocję przejechaliśmy, spędziliśmy tam dwa dni. Eee, no balony, <clears throat> to jest niezapomniany widok. Trochę nam przeszkodziła pogoda we wszystkim, eee, ale byliśmy na wycieczce konno, polecamy jak najbardziej. Eee, zwiedziliśmy praktycznie wszystkie najważniejsze atrakcje Kapadocji, czyli e, Dolinę Gołębi, e, Dolinę Czerwoną, e, zamek w, w Uhisary.
Mini wioskę miłości i wioskę grzybów. Więc wszystko to są kamienie, tylko w kształtach takich dziwnych się porobiły. Naprawdę to ciekawe.
No, tak jest.
Osobliwe przeżycie.
E, potem jechaliśmy z Kayseri, wróci, wracając na wybrzeże. E, przejechaliśmy, <clears throat> zatrzymaliśmy się w sumie w środku gór. Trochę nie byliśmy przygotowani na nocleg w temperaturze jeden stopień, ale na szczęście ku uprzejmości jednego pana, który prowadził sobie przybytek bez prądu, ale na po prostu sam sobie w środku gór wybudował i z żoną prowadził kawiarnię, można powiedzieć, no taką schronisko obite O S B, w którym sam produkował po prostu z solarów prąd przez to, żeby było wszędzie, wszędzie była, było światło
No, schronisko takie. I muzyka.
i muzyka oczywiście. Więc wujek Adil pozwolił nam spać w swoim przybytku.
Częstując nas, częstując nas nieograniczoną ilością czaju, która, który stał na piecu. No i tak się raczyliśmy, tam nakarmili nas wieczorem, potem na śniadanie nam zrobili. Tam spaliśmy, więc to było bardzo, bardzo ciekawe przeżycie.